Witam wszystkich, ja jestem Mistafar, a to jest poradnik, w którym chcę pokazać wam, jak można przechodzić przez zamknięte drzwi lub przez drzwi, które nie możemy przejść i w ogóle takie przejścia, przez które nie możemy przejść. Wystarczy, że mamy perły Endermana. Jak chyba każdy wie, perły Endermana pozwalają na teleportację. Tam, gdzie rzuci się, tam się teleportujemy. Coś takiego. No. To ja pokażę, jak można przechodzić przez zamknięte drzwi, których nie możemy na przykład otworzyć. Te akurat mogę, ale nie będę otwierać. Jak widzicie, na tym kwadracie cały blok taki piasku ma jeszcze te mniejsze kwadraciki. To widać na pewno. Żeby przejść przez drzwi, trzeba rzucić perłę Endermana tak na ten pierwszy rząd tych kwadratów lub na drugi. O, coś takiego. I widzicie, jesteśmy zablokowani w drzwiach, tak jakby. Przechodzimy przez drzwi, jak duchy, coś takiego. No, możemy przechodzić, no to się robi, dobra. No. I teraz możemy przechodzić w tą stronę lub w tą. I no, chcemy przejść, przechodzimy w tą stronę. I tak samo jest z żelaznymi drzwiami. Jesteśmy zablokowani tak jakby w drzwiach. Możemy przez nie przechodzić. I idziemy dalej. Dobra. Pamiętajcie tylko, żeby za dużo tego nie robić, ponieważ za teleportację no traci się 2,5 serduszka, więc nie róbcie, nie teleportujcie się za często. Dobra. Pokazałem wam, jak się teleportować przez drzwi zamknięte, jak no, wchodzić. Można tak wchodzić do różnych domów, gdzie są zamknięte. Można... No. <laughs> Dobra, to by było na tyle w tym poradniku. Zapraszam do oglądania moich filmów. Cześć!